Kto jest według Ciebie najweselszym pisarzem świata?
Na pewno masz na myśli Tadeusza Różewicza, bo o nim są wszystkie nasze filmy.
Nie tym razem. Tym razem mam na myśli Franza Kafkę, który był przyjacielem Tadeusza Różewicza. To właśnie humor ich połączył.
Jak Franz Kafka może być przyjacielem Tadeusza Różewicza, jeśli zmarł, gdy ten miał trzy lata? I jak może być najweselszym pisarzem świata? Może masz na myśli najbardziej ponurego?
Zaraz to wyjaśnię. Tadeusz Różewicz miał wielu znajomych i przyjaciół, zarówno wśród żywych, jak i zmarłych. O kilku z nich już opowiadaliśmy. A do tych drugich należą między innymi Van Gogh, Nietzsche, Cyprian Kamil Norwid, Adam Mickiewicz i właśnie Franz Kafka. Różewicz inspirował się ich twórczością, bronił przed niesprawiedliwą krytyką, studiował ich dzieła. Jak sam mówił, gada ze zmarłymi. Poeci tak mają.
Ale co jest wesołego w tych wierszach o umarłych, albo w historii młodzieńca przemienionego w robaka, albo oskarżonego nie wiadomo o co i skazanego na śmierć? To są raczej historie jak z koszmarnego snu.
No właśnie, Zygmunt Freud porównywał dowcip do snu. I tu, i tu dochodzi do przekroczenia praw rządzących rzeczywistością. Istnieją pewne stereotypy, właśnie prawa, których się trzymamy i kiedy oczekujemy, że coś nastąpi, a to nie następuje, no to jest właśnie ten śmieszny moment. Na tym polegają dowcipy. Na przykład wchodzi facet do windy, a tam schody.
Już rozumiem. Albo słyszy facet tupot za oknem, otwiera okno, a tam zbieg okoliczności. Albo oczekujemy, że bohater sztuki będzie zachowywał się bohatersko, a przynajmniej coś robił, a on tylko leży w łóżku. Albo oczekujemy, że głodomór będzie głodował dla idei albo dla pieniędzy, a on głoduje, bo nic mu nie smakuje.
Przesadne albo nieadekwatne reakcje postaci Kafka zaczerpnął być może z niemych filmów, które oglądał w latach dwudziestych w praskim kinie oraz z żydowskiego kabaretu, który przyjechał wtedy z Galicji.
To mi trochę przypomina filmy z Charliem Chaplinem, kiedy bohaterowi przydarza się coś przykrego, a my się śmiejemy.
Niektóre dowcipy są ukrytą agresją. Adresat i nadawca żartu wspólnie śmieją się z jego przedmiotu. Na przykład Kafka opowiada nam historię Gregora Samsy, która zamienia się w owada i martwi się przede wszystkim o to, czy nie spóźni się na pociąg do pracy. No i jak w pracy przyjmą całą tą sytuację. A z kolei u Tadeusza Różewicza bohater, starszy już dyrektor operetki, jest strofowany przez własnych rodziców za to, że wyjada cukier z cukiernicy.
Tak, u obu są momenty, kiedy nie wiemy, czy się śmiać, czy nie wypada. Mm, na przykład u Kafki chiński mur, który ma służyć obronie przed najeźdźcami, jest zbudowany z niepołączonych ze sobą fragmentów. A u Różewicza mężczyzna, który jedzie do Italii, aby zobaczyć antyczne piękno, umiera w zagraconym, brzydkim magazynie. Czy myślisz, że taki humor mówi nam coś o świecie?
Chyba to, że życie jest nieprzewidywalne i pełne niejasnych trudności. Nie wiemy nawet, kiedy umrzemy, a w obliczu kłopotów pozostaje nam tylko śmiech. Zachowajmy więc wisielczy humor i patrzmy na jasną stronę życia.
Już rozumiem, dlaczego Kafka jest najweselszym pisarzem świata. Świat nie jest jakimś wesołym miejscem. <laughs>